We wtorek w wielu miejscach całej Polski protestują rolnicy, którzy chcą w ten sposób wyrazić swój sprzeciw wobec polityki Unii Europejskiej w sprawie importu ukraińskiego zboża oraz wdrażania strategii Zielonego Ładu. Do protestu przyłączyli się również rolnicy z powiatu ostrzeszowskiego, którzy od samego rana blokują miejskie targowisko i zwalniają ruch na drogach.
Głównymi naszymi celami jest zablokowanie napływających towarów z Ukrainy, które to powodują, że nasze gospodarstwa nie mogą normalnie funkcjonować, a wręcz są doprowadzane do ruiny i upadku. Kolejnym, powiedzmy, powodem jest Zielony Ład, który chcą nam wprowadzić tutaj przedstawiciele Unii Europejskiej, no, który również będzie powodował degradację naszych gospodarstw, tak? I będzie wyniszczanie tych gospodarstw, ponieważ restrykcje, które są tam zawarte, czyli przede wszystkim ugorowanie na początek cztery procent gruntów, tak, które mają być zostawione ugorowaniem, a docelowo nawet dziesięć procent, więc no, to jest nic innego jak zagłada, tak, i, i wręcz nawet zamach na nasze rolnictwo.
Czego domagają się rolnicy?
No, natychmiastowej blokady tego, co napływa z Ukrainy, ponieważ są to towary niebadane, niesprawdzane, nikt nie zna dokładnych ilości nawet, jakie napływają tych towarów i są to towary bardzo złej jakości, które no, już było chyba nawet kilka przypadków zastosowane w przemyśle spożywczym, no, wyrządzają duże skutki zdrowotne, tak, ponieważ są to towary techniczne bez żadnych norm.
Protest ma charakter zgromadzenia publicznego na targowisku, ale mieszkańcy ze szczególnym uwzględnieniem kierowców muszą liczyć się ze sporymi utrudnieniami w ruchu.
No jest nas tutaj około dwustu ciągników, takie dane szacunkowe, może być nawet troszeczkę więcej, bo tutaj też dojechali koledzy. No mimo tej niesprzyjającej pogody udało nam się tutaj zebrać naprawdę no dość, jak na taki mały powiat, dość dużą grupę ciągników i osób. Założeniami naszego protestu jest no też głównie informacja i przekaz, tak? Przede wszystkim do władz tutaj Ostrzeszowa, żeby zauważyły nasze problemy i żeby zaczęły tutaj się interesować, tak, tym, co się dzieje, bo nie mamy żadnego wsparcia ze strony władz i jednostek urzędowych. No i kolejną rzeczą jest przekaz dla ludzi, którzy to no, postrzegają nas, rolników, jako, nie wiem, bogaczy jeżdżącymi traktorami za setki tysięcy złotych, a tak naprawdę no, to, jest, to są lata ciężkiej pracy, to są lata kredytów, które musimy spłacać. To nie bierze się znikąd, tak? I, i, i no, walczymy o to, ta walka się rozgrywa na, powiedzmy, przestrzeni naszego kraju dla wszystkich, tak? To nie tylko rolnictwo, to są firmy transportowe, przetwórcze, to są pszczelarze, którzy tu dzisiaj nas wspierają, również myśliwi. E, tu chodzi o wszystkich, jak również o ostatecznego odbiorcę, czyli konsumenta, który no, jest na końcu tego całego łańcucha.
i który też nie zdaje sobie sprawy, tak, jakie to będzie miało konsekwencje, jeśli tego nie powstrzymamy. Więc nasz przekaz głównie tutaj w Ostrzeszowie też jest taki, żeby tych ludzi uświadamiać.
Rolniczy protest w Ostrzeszowie potrwać ma do godziny siedemnastej.
Będziemy przejeżdżać przez ulicę Przemysłową, wyjeżdżając na jedenastkę. Jedenastką będziemy przejeżdżać do ulicy Leśnej przez wszystkie skrzyżowania i ulicą Leśną na ronda kolumna ciągników będzie wracać. Będzie to około trzydziestu ciągników za, za każdym przejazdem. Teraz planujemy trzeci przejazd, będzie taki, że będzie podjazd pod Urząd Miasta i Gminy, żeby dać petycję panu staroście. Będą jeszcze kilka takich wjazd, wjazdów jakby na, w środek miasta na Ostrzeszów, z tego względu, że musimy właśnie porozdawać petycje po, dla weterynarii, dla Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, które mamy przygotowane, więc trochę utrudnień będzie z tego powodu. Przepraszamy z góry, jak kogoś zdenerwujemy, no ale nie mamy innej możliwości, musimy to jakoś tam organizacyjnie zrobić.
Czy będą kolejne protesty? Organizatorzy odpowiadają, że wszystko zależy od reakcji na ich dotychczasowe działania.